Szczególnym miejscem honorującym wszystkich polskich żołnierzy i pracowników wojska, którzy ponieśli najwyższą ofiarę na rzecz światowego pokoju, jest Skwer Pamięci przy Centrum Weterana, na który składa się pomnik żołnierzy poległych w misjach i operacjach wojskowych poza granicami państwa oraz dopełniająca go ściana pamięci. Ponad sześćdziesięciopięcioletnia historia zaangażowania Polski w działania poza granicami kraju pełna jest chwalebnych czynów naszych żołnierzy. Przez minione dziesięciolecia ponad sto tysięcy polskich żołnierzy i pracowników wojska zapisało piękną, ale też tragiczną kartę w naszej historii. Przypomina o tym znajdujący się w centrum skweru pomnik żołnierzy poległych w misjach i operacjach wojskowych poza granicami państwa. To pod nim odwiedzający Centrum Weterana goście składają kwiaty i oddają honory tym, którzy złożyli najwyższą ofiarę na rzecz światowego pokoju. Ideowym dopełnieniem pomnika jest ściana pamięci, na której widnieje sto dwadzieścia tabliczek. Jak baretki na żołnierskim mundurze symbolizują one polskich żołnierzy i pracowników wojska poległych i zmarłych na misjach. W rocznicę śmierci żołnierzy rozświetlają je znicze symbolizujące pamięć o każdym z poległych. Skwer Pamięci przy Centrum Weterana Działań poza Granicami Państwa jest miejscem, które przypomina losy zmarłych i poległych na misjach, ale jednocześnie buduje w naszej zbiorowej pamięci etos weterana działań poza granicami ojczyzny.
Cześć i chwała bohaterom.